Hej wszystkim! Dzisiaj przygotowałam dla Was krótki trening taneczny. Nauczymy się krótkiej choreografii tańca. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ale oczywiście jak każdy trening musimy się przed nim rozgrzać, żeby dobrze nam się tańczyło i żebyśmy porządnie się zmęczyli, jak na trening przystało. Zaczynamy. Blokujemy wózeczki i luźniutko zginamy i prostujemy palce. Energicznie, z życiem, żeby rozgrzać każdy staw. Następnie przechodzimy do nadgarstków. Kręcimy nadgarstkami w jedną stronę, kręcimy nadgarstkami w drugą stronę. Teraz ruszamy nadgarstkami przód, tył oraz od siebie do siebie. Dobra, luźno. I teraz zginamy i prostujemy ręce w łokciach energicznie. Podczas naszego tańca będziemy wykonywać kilka ruchów zginania i prostowania rąk. Myślę więc, że przyda nam się rozgrzać te stawy. I wycieraczki. Dobra. Teraz unosimy łokcie w górę i kręcimy rączkami do środka. Łokcie zostają w jednym miejscu. I w drugą stronę. Rozluźniamy. I teraz ruszamy ramionkami góra, dół, góra, dół. Energicznie, duże ruchy. I ramionka przód, tył. Chowamy i wypinamy klatkę piersiową. Duże ruchy. Łączymy ręce z przodu i z tyłu.
Rozluźniamy. I teraz pajacyk. Ręce w górę, klaśnięcie i w dół. W górę, klaśnięcie i w dół. Energicznie, z życiem. I rozluźniamy. I teraz krążymy ramionkami do przodu. Duże koła. I krążymy ramionkami w tył. Również duże koła. Energicznie. I rozluźniamy. I teraz głowa przód, tył. Oczy otwarte. Patrzymy przed siebie. Duże ruchy. I głowa prawo, lewo. Dobra. Teraz robimy pół księżyca główką. Uśmiechamy się całą głową. Dobra. Zróbmy jeszcze parę skrętów. Łapiemy się rączkami raz za jeden ciąg, raz za drugi. Dobra. I myślę, że możemy przejść do części właściwej treningu. W takim razie po kolei powtarzajcie za mną ruchy. Najpierw robimy skręt w prawo, skręt w lewo, później obrót. Jeśli chcecie, możecie robić skręty w drugą stronę, nie ma to żadnego znaczenia. W każdym razie robimy skręt w jedną stronę, w drugą stronę, pełen obrót, a następnie rączki dajemy do boku, wykonujemy ruchy prostowania i zginania w dół I później ręce w przód, do siebie i klaszczemy dwa razy. Jeszcze raz, po kolei. Skręt, stop, skręt, stop, obrót, ręce w bok, zginamy i prostujemy ręce, jednocześnie przechodzimy do dołu. Następnie przekładamy ręce do przodu, palce uniesione, zbliżamy ręce do siebie i klaszczemy dwa razy. Rozumiecie? W takim razie jeszcze raz, na spokojnie. Skręt w jedną stronę, w drugą stronę, obrót, później ręce w bok, zginamy i prostujemy ręce, przenosząc je do dołu. Wyciągamy ręce przed siebie, palce skierowane do góry. Przyciągamy ręce do klatki piersiowej i klaszczemy dwa razy. I to będziemy wykonywać dwa razy podczas naszego układu, a następnie przechodzimy do jazdy w przód, zatrzymanie, jazdy w tył, zatrzymanie, jazdy w przód, zatrzymanie, a później rękami wykonujemy taki otwierający ruch, delikatnie odchylając się do boku. W takim razie, zaczynając od początku, robimy skręt w jedną stronę, skręt w drugą stronę, obrót, następnie ręce w bok, zginamy i prostujemy ręce, przenosimy ręce przed siebie, następnie przyciągamy do ciała i klaszczemy dwa razy. Później wykonujemy to samo. Skręt, skręt, obrót, ręce w bok, zginamy i prostujemy ręce, ręce przed siebie, do siebie, klaszczemy dwa razy, a później jedziemy do przodu, jedziemy do tyłu, znów jedziemy w przód i robimy gest otwierający, odchylając się do boku. Co? W takim razie spróbujemy z muzyką. I uwaga, kochani, przygotujcie się.
pięć, sześć, siedem i obrocik. Ręce w bok. Zginamy i prostujemy. Ręce przed siebie, do siebie, klaszczemy. I skręt, skręt, obrocik. Ręce w bok. Zginamy i prostujemy. Ręce przed siebie, do siebie, klaszczemy dwa razy. I jedziemy do przodu, do tyłu, do przodu i otwieramy. Super! Spróbujmy w takim razie jeszcze raz. Przygotujcie się. pięć, sześć, siedem i raz, dwa i obrocik. Ręce w bok. Zginamy i prostujemy. Ręce przed siebie, do siebie i klaszczemy. I teraz bok, bok, obrót. Ręce w bok. Zginamy i prostujemy. Ręce przed siebie, do siebie, klaszczemy. I jedziemy przed siebie, do, do tyłu i przed siebie i otwieramy. Mam nadzieję, kochani, że trening Wam się spodobał. Liczę na to. Jak również liczę, że się zmęczyliście troszkę, ponieważ jednak troszkę poćwiczyliśmy. Trzymam kciuki za Wasze dalsze treningi. Siedźcie spokojnie w domu i trzymajcie się. Buziaki, pa pa!